Cześć, nazywam się Paulina Tarachowicz i jestem autorką Bilikid kropka p l, czyli bloga i różnych innych miejsc w sieci związanych z blogiem, dzięki którym dowiesz się, jak nauczyć swoje dziecko angielskiego. Działamy prężnie w sieci, właśnie na stronie bloga, na fanpage'u na Facebooku, na Instagramie. Organizujemy live'y, spotkania online i stacjonarne, ale do tej pory nie było nas na YouTubie. Czas to zmienić. Zatem zapraszam Cię na kanał Bilikid na YouTubie. Do tej pory opisywałam wiele praktycznych rozwiązań, dawałam Tobie wiele wskazówek, porad, odsyłałam do różnych źródeł, które mogą pomóc Tobie właśnie w tym przekazywaniu dziecku języka angielskiego na co dzień. Stawiam na rozwiązania praktyczne, dlatego zdecydowałam się, że będę nagrywać wiele rzeczy dla Ciebie, wiele rozwiązań praktycznych, które jeszcze bardziej pomogą Ci właśnie w tym, żeby angielskiego używać na co dzień w zabawie i w komunikacji z Twoim dzieckiem. A dlaczego w ogóle ja się tak mądruję w tym temacie? Dlaczego dałam sobie prawo do udzielania y, tych porad i do wypowiadania y, pewnych y, tez, do w ogóle do opowiadania o tym, jak nauczyć swoje dziecko angielskiego? Chciałam opowiedzieć y, Tobie o mnie właśnie w taki sposób, żeby było to atrakcyjne i żeby udało Ci się sporo z tego zapamiętać. W tym celu przygotowałam sobie takie dwa kubeczki. Na jednym z nich możesz zobaczyć taką oto dziewczynę. To jestem ja. Mam nadzieję, że dostrzegasz podobieństwo mnie i mojego autoportretu. I teraz powiem Ci, dlaczego właśnie mówię, a właściwie żyję tym tematem. W dwa tysiące piętnastym roku szczęśliwie zostałam mamą. Od tamtej pory staram się teorię, której nauczyłam się na studiach pedagogicznych, a dokładnie na studiach, których specjalnością było nauczanie języka angielskiego właśnie najmłodszych uczniów, od tego dnia staram się wcielać to w życie, właśnie próbując przekazać język angielski swoim dzieciom. Jestem mamą, która uczy, przekazuje język angielski własnym dzieciom w codzienności. Mało tego, robię to z nimi od urodzenia, a zaczęłam właściwie wtedy, kiedy jeszcze moi synowie byli w moim brzuchu, bo y, znam y, fakty naukowe, tak zwane fakty autentyczne, <laughs> czyli różne badania sprzed lat, ale też badania obecne, które dowiodły tego, że dzieci jeszcze w brzuchu uczą się różnicować języki, które ich otaczają. Dlatego jak ktoś ma taką możliwość, warto zacząć to przekazywanie języka już od okresu e, bardzo wczesnego, czyli gdy dziecko jeszcze jest w brzuchu, a o tym będziemy mówić w osobnym odcinku. Zatem jestem mamą dwóch chłopców, do których od urodzenia staram się mówić dużo w języku angielskim, oczywiście z przewagą naszego języka ojczystego polskiego, zatem u nas w domu króluje miks językowy. Oprócz tego, że jestem mamą, to już od ponad dekady praktykuję swój zawód, jestem z wykształcenia nauczycielką i swoje doświadczenie zdobyłam już w różnego typu placówkach. Byłam lektorem w szkole językowej, pracowałam także kilka lat w publicznej szkole podstawowej, tam właśnie prowadziłam lekcje angielskiego, a teraz pracuję w międzynarodowej szkole, właśnie, która jest anglojęzyczna i na co dzień mam do czynienia z uczniami wielo-, dwujęzycznymi, wielojęzycznymi, z wielu różnych narodowości, co bardzo też wzbogaca moją wiedzę, mój warsztat pracy i moje doświadczenie. Jestem po pro-, po prostu belfrem z krwi i kości. Jestem także dumnym twórcą BILIKID. BILIKID to już nie tylko blog, jest to cała platforma, na której rodzice chcący wprowadzać język angielski swojemu dziecku w codzienności znajdą kompleksowe wsparcie. Oczywiście link do, e, do BILIKID i do naszych wszystkich social mediów znajdziecie w opisie tego filmiku. No i co jeszcze chciałam o sobie powiedzieć? Dlaczego tak się mądruję? Bo jestem entuzjastką edukacji. Bardzo lubię śledzić wszelkie nowinki edukacyjne, e, bardzo lubię zgłębiać ten temat i to, że jestem entuzjastką edukacji, nie oznacza, że jestem propagatorem edukacji w takim kształcie, w jakim ona funkcjonuje. Lubię znać różne alternatywne rozwiązania, alternatywne do powszechnej edukacji. Uwielbiam, y, wcielać je w praktykę, a przede wszystkim zbieram dobre praktyki z różnych systemów edukacyjnych, jakie do tej pory ludzie wymyślili i jakie ludzie praktykują. Także na BILIKID i na moim kanale znajdziesz różne ciekawe rozwiązania, dzięki którym nasi najmłodsi, a także my możemy się nauczyć wiele nowego. Przedstawiłam Ci siebie za pomocą takich bardzo prostych yy, papierowych kubeczków, które mają bardzo wiele możliwości. Jeżeli chcesz poznać na przykład takie metody zabaw językowych z własnym dzieckiem, to koniecznie subskrybuj mój kanał, bo już w następnym odcinku chciałam Ci przedstawić właśnie trzy zabawy dzięki którym możecie uczyć się języka angielskiego w domu. Są to pomysły na trzy bardzo proste zabawy, które nie wymagają wielkiego przygotowania, do których materiały na pewno znajdują się w Twoim domu i które może przeprowadzić praktycznie każdy. Także zapraszam Cię do subskrybowania kanału Bilikid na YouTubie i oczywiście zapraszam do wszystkich naszych miejsc w sieci, na naszą stronę W W W, na nasz fanpage na Facebooku i na Instagrama. Oczywiście w opisie do tego filmiku znajdziesz te wszystkie adresy, o których wspominam, a tymczasem mówię Ci do zobaczenia w naszym pierwszym odcinku na nowym kanale Bilikid. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.